Teraz będę robiła sobie te tartaletki, właściwie takie małe tarty, o, ale z, z tym spodem maślanym, maślanym kruchym spodem na mące kaka-, kakaowej, migdałowej i kokosowej, ale że się okazało, że nagle nie mam kokosowej mąki, więc sobie zmieliłam kokosu. Kokos zmieliłam, on nie będzie taki całkiem jak mąka, ale to przynajmniej takie suche to nie będzie. Także tu mam już zmielone i to już sobie tutaj będę wsypywała. Bo się troszeczkę zaczął grzać już. O. Także to będzie bardziej kokosowe takie. To znaczy się jak kokosanka. O, to nie będzie tak jak z tej mąki, bo ta mąka jest bardzo drobna. I tak szczerze mówiąc, to ja nie lubię wyrobów na tej mące y, kokosowej, bo ona mi jest sucha. A to nie będzie takie suche, no bo to jest już, to jest kokos po prostu zmielony. Ja sobie wykorzystam tą samą y, tą miarkę, żeby sobie odmierzyć y, mąki migdałowej. Mąki migdałowej ma być sześćdziesiąt gram. Tak. Tu mam jakąś resztkę, to wsypiemy. Zaraz otworzę następną paczkę. Ile tu jest? Jest, ani dziesięć, no dziewięć gram. A ma być sześćdziesiąt. Tak. sześćdziesiąt, jak otworzę. Cicho. Jest, udało się. Może sobie tą łyżką będę się wspomagać. Tu mamy mąkę migdałową. To takie troszkę więcej niż dwie kopiaste łyżki. Trzy, no. Trochę za dużo. No dobra, niech tak jest już. I to sobie tu wrzucę. Tak. To idzie na bok. I teraz tutaj sobie słodzidła jest tak według uznania, więc ja sobie dam jedną taką łyżkę, bo to będzie tylko ta podstawa. Ważne jest potem, co się na to da, nie? To, to jedna taka łyżka erytrytolu, może troszeczkę więcej dam tego erytrytolu. A, jeszcze nie, jeszcze muszę masło odmierzyć. To jest suche, suche. Tu sobie muszę raz odmierzyć. Mam tu łyżkę, a masła ma być, chwila, masła ma być czterdzieści gram. Zobaczymy.
To jest dwadzieścia dziewięć, to troszeczkę dobierzemy. Bo to chodzi o to, żeby było miękkie masło, a resztę mam zamro-, takie z lodówki. O, jest. No, to oczywiście jest do, znowu do umycia, bo się wybrudziło. Do tego przychodzą dwa jajka. Jedno, drugie i rączka do umycia. I co jeszcze? Mąka taka, mąka taka, dwa jajka, masło, słodzidło, wszystko. I teraz to pójdzie do wyrobienia, żeby się to po prostu wymieszało. Ja sobie tutaj tą łyżkę spróbuję. O to. O. Dobra. No i zobaczę, na ile mi to foremek, ile foremek mi starczy. O! Hmm. Super. Na chwilę wyłączę, zaraz to wyciągnę, tylko nie mam gdzie na razie. Ciasto drożdżowe się upiekło. Na ile tu mi wyjdzie tych tartaletek? To jest takie, bo tu jakby była ta mąka mm, kokosowa, to by było bardziej takie zwięzłe, nie? Ale jest to takie teraz. Oj, nie widzicie. Ale będę to tak wykładała. Tam wydaje się, że proszek nie miał przychodzić. Słodzidło. No. To chcę taką cienką warstwą, nie wiem, czy to mi się tak uda palcami. A chyba tylko kilka mi tu wyjdzie. A nie chcę, ale też, żeby to było za grube. Takie dziabdzianie się z tym. Potem spróbuję to palcami po-, podociskać. Chyba będą trzy, cztery.
Zobaczymy. Tam jeszcze troszkę jest, ale zaraz to zobaczymy. A tu już nic nie widzicie znowu, nie? Próbuję to tutaj tak, żeby za-, zasmarować całe dno, bo nam o ten brzeg taki tam jeszcze. O. Może jeszcze jedną mi starczy. No, jeszcze jedna foremka. Sobie wyciągnę jedną jeszcze. Póki mam jeszcze w miarę czyste palce. To tu damy sobie teraz fioletową albo niebieską. A, to jest bez znaczenia, to i tak potem się wy-, wyciągnie z tego. Tak. Ta pierwsza to taka gruba będzie. Tu jeszcze trochę dołożę. I to pójdzie tu. Spróbuję to teraz jakoś tak popaćkać palcami. Może tylko uda się, że jedna ręka będzie upaćkana.
Coraz bardziej się to klei. I w sumie za chwilę będę mogła już robić te ciasto na chleb, bo to będzie tylko chyba piętnaście minut w piekarniku. I potem mogę włączyć już następną tą maszynę. Już nie będę w piekarniku piekła, tylko w tej maszynie ten chleb. To akurat jak tu wsadzę do piekarnika, to sobie zrobię ciasto chlebowe. Mam nadzieję, że to będzie tutaj tak równo, prosto, bo to będę odwracała potem na drugą stronę. Chyba. Bo one tutaj mają taki... O! No. To mi z tej porcji wyszły, wyszło pięć takich tartaletek. To będzie twarde. Jak taki spód kruchy, ale jak się potem da tam śmietanę, krem, troszkę tego dżemiku sobie dam, no to się powinno zrobić bardziej wilgotne. Bo wyciągam teraz jeszcze wszystko tutaj. To jeszcze się troszkę tego nazbiera. O! Jeszcze można gdzieś tutaj jakieś braki. No, już więcej nie będziemy tutaj. I teraz to zrobię tu porządek, wyciągnę ciasto drożdżowe, wyłączyłam piekarnik na chwilę i potem będę to wkładała. No i wyciągamy ciasto. Auć. Ciasto gotowe. No, tak się jakoś dziwnie pofalowało. Będzie ciasto fale Dunaju. Tak sobie tu teraz będzie stygło. A teraz sobie tą blachę przygotuję. I chwilę zamknę. Muszę zobaczyć, na ile stopni to ma być. Jest tu napisane sto sześćdziesiąt. O, piętnaście minut.
Się niech chwilę zagrzeje, tam muszę dać papier na tą blachę. W sumie może nie musiałby być ten, bla-, ten papier, ale tak się boję, że mi się to może przeskwarzyć ten silikon, nie wiem, wolę dać na wszelki wypadek papier. A tu gdzieś miałam, a tu miałam takie, co się już piekło. No, bo szkoda, żeby się to nowy papier dawać, jak tutaj to i tak idą tylko foremki będą szły. To nie, to ja wkładam już te foremki. Idą foremki do piekarnika. Tak. Nie wiem, czy to widać. Widać. Tak. I to idzie na piętnaście minut. No, dałam szesnaście, bo jeszcze, bo tam ciut mniejsza się zrobiła temperatura przez to wyciąganie. No i co? I teraz sobie tutaj przygotuję <laughs> do, do ciasta. Tak mam cały dzień pieczeniowy dzisiaj. Ciasto jest upieczone, zdjęłam już ten brzeg. Tu się troszeczkę odkleiło, ale to nie szkodzi. No to fajnie, bo ten brzeg zrobił to do góry, że, że mi nie wypływało gdzieś tutaj to ciasto. Także jeszcze stygnie. A tutaj mam zrobione już też te tartaletki. I nie wiem, czy ja sobie tak odwrócę i tu będę dawała, czy po prostu tak, nie wiem. I one są troszeczkę inne, lepiej pachną. Tak kokosanką pachną, jednak kokos zmielony, a mąka y, kokosowa, ta mąka kokosowa jest tak bardzo zmielona na pył. A to takie jest, nawet i widać jak kokosanki troszkę, nie? No, tak się aż cieszę już, jutro sobie to będę robiła, już dzisiaj nie będę tego robiła. Teraz mi się woda gotuje, żeby dolać, bo tu sobie ten mój orzech da, zrobiłam, ale zmieszałam go sobie tutaj troszeczkę róży, to znaczy się płatków róży, lipkę sobie dałam i już rano wypiłam taką herbatę, no i teraz też, tylko to jest za mocne, to za bardzo naciągnęło sobie, teraz doleję przygotowanej wody, no i będę sobie popijała herbatkę w sobotni wieczór, patrząc na te ciasta, nie? <laughs> No. No i na, y, pamiętacie, jak robiłam te tarty, małe takie tartaletki, można powiedzieć, y, właśnie z tego maślanego spodu, maślany, y, kruchy maślany spód na mące migdałowo-kokosowej. To właśnie tutaj użyłam y, ten spód, posmarowałam y, masłem pistacjowym, takim kremem. Miałam jeszcze troszkę kremu pistacjowego i na to bita śmietana z, z mascarpone i truskawki i jest pyszny deserek. Na razie tylko dwa, a w następnych dniach, jak będę miała ochotę, to sobie wykorzystam może w inny sposób, niekoniecznie yy, w taki, może czymś innym, tam jakimś dżemem albo czymś posmaruję. Także tak można wykorzystywać te tartaletki. Dzisiaj taki upalny dzień, więc tak mi akurat przyszło smak na, ta, na, na taką wersję. Nie wiem, czy zjem dwie, chyba tylko jedną. No, także pozdrawiam i polecam taki sposób na tartaletki.